Ja się ogromnie cieszę, że pani profesor, pani senator zgodziła się przyjąć nasze zaproszenie, zaproszenie samorządu województwa, Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej, bo gość wyjątkowy, gość, który swoją twórczością, swoją śląskoznawczością mogłaby nie jeden gmach wypełnić, a zdecydowała się przyjąć nasze zaproszenie. Dzisiaj bardzo ciekawy temat, bo będziemy mówili o tej twórczości ludowej troszeczkę przez pryzmat baśni, troszeczkę przez pryzmat legend, ale też tego tygla takiego kultury ludowej Śląska przed 1945 roku, może troszeczkę tych naleciałości kresowych, które pojawiły się po 1945 roku, bo dzisiaj ta twórczość ludowa na Opolszczyźnie jest mocno wymieszana.
Dziękuję pani profesor za to, w jaki sposób pani pokazała Śląsk. Bo w latach 60., w czasach, w których śląskość była wyśmiewana, pani podniosła ją do innego poziomu. Do poziomu pracy naukowej, do poziomu literatury, dzięki czemu my tutaj mieszkający na Śląsku mogliśmy się z tym identyfikować, mogliśmy być z tego dumni. Dziękuję za pani działalność polityczną, dziękuję za to, ile dobra pani wniosła w relacje polsko-niemieckie, ale też w życie tutaj u nas, na Śląsku, bo tego nam było trzeba.
Istnieje w ludowej wizji świata pewne przeciwieństwa, pewien dualizm. Jest licho, czyli zło, i jest dobro. Tym dobrem w ludzie było dawniej Bóg zapłać, niech go Pan Bóg strzeże, idźcie z Bogiem, jako przeciwieństwo do pal go licho, licho nie śpi, licho zagraża.
Dzisiaj uczta twórczości ludowej dla nas, ale przede wszystkim dla mieszkańców regionu.
Dlaczego warto kultywować tego typu wydarzenia?
Bo myślę, że każdemu, bez względu na to, czy się urodził, czy przyjechał na Opolszczyznę, każdemu, który dzisiaj przybył na to spotkanie, ta twórczość ludowa, ale przede wszystkim korzenie tego regionu, które się przecież przeplatały na przestrzeni setek lat, od pierwszych Słowian po czasy współczesne, są bardzo ciekawe. Jesteśmy małym regionem, regionem specyficznym, ale z odrębną kulturą, zupełnie inni niż Ślązacy na Górnym Śląsku czy Dolnoślązacy.
Jest to niesamowite również przesłanie dla młodego pokolenia.
Młodzi ludzie też chętnie wracają do korzeni i chętnie dowiadują się o lokalnej historii. Jej troszeczkę brakuje w podstawie programowej tego, aby można było poznać właśnie historię lokalną regionu, z której się pochodzi. Więc cieszę się, że również dzisiaj na tym spotkaniu spotkamy młodych ludzi.
Dostałam mnóstwo pytań, co to są bery.
Czy to są gruszki? Wydałam książkę Bery to nie tylko gruszki. I jest to monografia humoru wyczerpana, gdzie pokazuje, co to jest humor, jak wygląda wspólnota śmiechu, jak różni ludzie różnie reagują. Jedni śmieją się zaraz, inni po chwili, a jeszcze inni za tydzień z tego samego dowcipu.